Znajdujemy się na miejscu organizacji trzeciego rajdu rowerowego 2 godziny dla rodziny. Pomimo deszczowej atmosfery zjawiło się aż 6 drużyn. Rywalizacja była zacięta. Wygrały 4 drużyny, trzecia niestety ex aequo.
Jest to trzeci rajd rowerowy i jako impreza cykliczna zorganizowany na terenie miejscowości Mętków. Głównymi odbiorcami tego rajdu są rodziny z dziećmi. Pierwszy rajd rowerowy odbył się w 2018 roku w ramach Festiwalu Niepodległościowego Górnicy o Wolną Polskę i od tego czasu jest organizowany regularnie w okresie właśnie jesiennym. Pierwsze miejsce zdobyła drużyna numer 9. No pyk sobie ty. Proszę. O, Krzysiu. Brawo, brawo.
I jak się Państwu podobała ta edycja rajdu?
No ta edycja była troszkę inna od ostatniej, ponieważ trasa była dużo bardziej wymagająca, ale jak widać daliśmy radę.
Organizatorem tych rajdów jest Fundacja Barka, która powstała w 2009 roku. Głównym takim naszym zadaniem jako fundacji to jest organizacja koncertów papieskich, których już zorganizowaliśmy 13. Zapraszamy wybitnych piosenkarzy, wybitnych artystów, takich jak na przykład Irena Santor czy Eleni.
Drugie letnie warsztaty wakacyjne z Gokisem rozpoczęły się 6 lipca i trwały do 27 września. Finałem tych warsztatów był dzisiejszy koncert. Na koncercie zaprezentowały się sekcje skrzypiec, sekcje taneczne, kapela młodzieżowa spod Dęba, zespół Sztosy oraz gościnnie wystąpiła orkiestra Dęta z Roczyn. Gościem specjalnym dzisiejszego finału była Aleksandra Matyskiel.
Bo jest więcej ciebie chcę, do siebie coraz mniej. Wybacz mi. Śpij, kochany, śpij. Teraz razem z Państwem. Śpij, kochany, śpij.
Bawiłem się super. Cóż mogę powiedzieć, byłem zaskoczony z umiejętności uczestników, gdyż chociażby nawet w sekcji tanecznej mieliśmy tylko 15 do 18 godzin tak naprawdę kształcenia, a pani Teresa zaprezentowała dwa tańce. To samo pani Krystyna Węc-Szatko z sekcją skrzypiec. Jest tam 7 dzieci, które zaprezentowały się bardzo dobrze. Ze Sztosami planujemy nagrać póki co dwa kawałki autorskie. 21 listopada zostaliśmy zaproszeni przez orkiestrę Dętą z Roczyn na ich 150-lecie, a 22 listopada przewidujemy koncert, tak naprawdę wieczór z folkiem. Co do trasy naszej koncertowej, no póki co nic się nie szykuje, ale mam nadzieję, że przy współpracy z panią Bogumiłą Pietrzyk ze Stowarzyszenia Folklorystycznego Kraków jak najbardziej wystąpimy w grudniu. To będzie pochód w Krakowie na Wigilię.
W niedzielę 27 września zakończyliśmy projekt filmowy organizowany wspólnie z GOKiS Babice. W pierwszej edycji amatorskiego konkursu filmowego wzięło udział aż 10 filmów. Jury nagrodziło 3 z nich, a jeden projekt otrzymał wyróżnienie. Oprócz kategorii głównej swoją nagrodę przyznał również nasz sponsor, czyli firma Hydro z Chrzanowa. Wy wybraliście film, który najbardziej Wam się podobał, a wszystkie te były dostępne na kanale YouTube. Tegoroczną edycję amatorskiego konkursu filmowego objął swoim honorowym patronatem wójt gminy Babice, pan Radosław Warzecha.
Czerwonego Klapsa, czyli nagrodę publiczności, dostaje film pod tytułem Wakacje Zosi. Gratulacje, nagrodzony przez Violettę Bąk.
Może zacznijmy od początku. Jakieś 5-6 lat temu chcieliśmy, kiedy bardzo modne było zakładanie różnych kanałów YouTube'owych, chcieliśmy coś stworzyć, coś śmiesznego, coś takiego prankowego, co robili wszyscy, zaczepiali ludzi, prowokowali i to było fajne, ale stwierdziliśmy, że jesteśmy troszkę już zbyt dorośli i zajmujemy się na co dzień zbyt poważnymi rzeczami, żeby takie śmieszne rzeczy robić. Zresztą nikt nie chciał przed kamerą tak występować, więc stwierdziliśmy, że zrobimy coś bardziej poważnego i poszukamy ciekawych ludzi. No i okazało się, że znalazł się jeden, drugi, trzeci i w sumie przez te 5 lat robimy to w miarę regularnie, kilka takich filmów, 2-3 w miesiącu. Uzbierało nam się już chyba ze 120 około. I co? No i to jest świetne, bo ci pasjonaci tak naprawdę nas bardzo wzbogacają, bo zawsze po takim spotkaniu wychodzimy, nie wiem, pełni energii, jakichś nowych pomysłów i ja na przykład mam coś takiego, że zawsze po kilka dni po nakręceniu takiego filmu chcę robić to, co robił bohater naszego filmu.
Skąd się dowiedzieliśmy?
Moja żona ma ostatnio takie hobby, że wyszukuje konkursy filmowe po całym kraju. I tak trafiła.
W sumie tak. No i próbujemy swoich sił wszędzie, akurat no tu się udało, pierwsza nagroda.
Tak, i najbardziej nas cieszą te z miejsc, no, jak jest blisko miejsca, w którym mieszkamy, czyli województwo małopolskie. Możemy sobie podjechać i spotkać się z innymi twórcami, zobaczyć inne filmy też.
Konkurs mógł odbyć się dzięki naszemu sponsorowi firmie Hydro z Chrzanowa, Duncake Polonia, Gminnemu Ośrodkowi Kultury i Sportu w Babicach, Urzędowi Gminy Babice oraz Pracowni Artystycznej Juchu, która zafundowała i wykonała dla nas statuetki.